Witam Was wszystkich serdecznie. Dawno mnie tu nie było, z ponad 3 tygodnie. Ogólnie nie mam czasu, żeby nagrywać. Nie o to chodzi, że jakoś mega dużo pracy jest, choć jest jej sporo. Nawet jesteśmy zaskoczeni, jak sporo po nowym roku. Zawsze to się robiło po 50, 60, a teraz w sumie ciężko schodzi się poniżej stówki. Nie wiem, co się dzieje, ale jest robota, jak jest robota, jest kasa, jak jest kasa, jest fajnie. Ostatnia wypłata była bardzo fajna, nawet bardzo, bardzo, choć minimalnie czegoś brakuje, żeby było wow. No ale dobra, mniejsza o to, było spoko. Dostałem dzisiaj komentarz, teraz wam go tam jakoś super nie przytoczę, pewnie już też mówiłem o tym nieraz już na jakichś filmach. Chłopak się pyta, bo chce zacząć przygodę w kurierce. Chce iść do firmy InPost, więc pewnie tam też dostał propozycję. I pytał się, jak to właśnie wygląda na magazynie, czy to magazyn szykuje te paczki, czy on je sortuje, czy oni je układają jakoś tam według rejonu, czy pakują na auto i tak dalej, i tak dalej. No ogólnie, jak ktoś w tym nigdy nie robił albo coś, to każdy miał właśnie, ma takie przeświadczenie, że właśnie tak to jest. A jak to wygląda naprawdę, to wam powiem. Wygląda to tak. Przychodzisz na magazyn, różne firmy mają różnie, ale na przykładzie firmy GLS to tam sort leci, magazynierzy zrzucają z ciężarówek na bieżąco, sort leci na przykład od 5 rano i z taśmy se tam wyszukuje swój kod kuriera, czy tam kumpli, no pomagacie sobie i se ściągacie. A na przykład w firmie InPost magazynierzy też sortują na rolce te paczki, ale wrzucają na przykład, tak jak jest u nas, dwa rejony do jednej kraty. I każdy tam ma jakieś oznaczenie, na przykład powiedzmy 1Z, a kumpel drugi ma na przykład 1, nie wiem, G. No i tymi oznaczeniami w sumie się dzielicie rejonami, ulicami w sumie można powiedzieć. Czasami bywa tak, że na jego numerze na Y leci Z, czy na odwrót ulica, którą się tam robi, ale to wiadomo, jeżeli razem robicie, no to się dzielicie tymi paczkami. Więc magazynierzy dzielą to na kraty, a z tych krat wy dzielicie między sobą. Później skanujesz te paczki, wiadomo, każda musi być poskanowana, każda, która miała wejście na magazyn, musi mieć status jakby doręczenia, tak? Że jest w doręczeniu, że jest na tobie ta paczka, że ty ją masz, ty za nią odpowiadasz i tak dalej. Co później? Później ładujesz sobie na samochód te paczki. Wiadomo, że nie byle jak, bo będziesz szukał, tylko po kolei, jak będziesz leciał ulicami. Nikt ci tego nie poukłada, no chyba że jesteś tam za kogoś będziesz przejmował rejon, on cię nauczy, więc on ci tam pokaże, co i jak, w jakiej kolejności masz sobie to robić. Ale jeżeli nie, to na przykład w firmie, o której właśnie mówimy, jest coś takiego, że jak wszystkie paczki poskanujesz, to wchodzisz w mapy i w mapach są pokazane gdzie on jedzie? W mapach są pokazane, no, te strzałeczki takie ulicami, więc po tych strzałeczkach tak naprawdę możesz sobie rejon poukładać, zanim zaczniesz się pakować. No tak najlepiej się uczyć, znaczy no to nie jest najlepiej, najlepiej to na mapie się uczyć tak naprawdę, ale jeżeli już tam coś kojarzysz rejon, to możesz się tak właśnie układać z tego skanera, że tak powiem. Nie zawsze on jest bardzo dokładny, bo tak powiedzmy w 95% pokazuje co i jak. No ale wiadomo, jak robisz dłużej rejon, no to cię nic nie zaskoczy. I tak to wygląda. No najlepiej, jak będziesz wiedział, który rejon będziesz przejmował, to najlepiej na mapach. Mapa Google'a, czy ogólnie papierowa mapa. Ja sobie na przykład z Google'a wydrukowałem ulice, które tam mam mieć, tam część, powycinałem sobie tak, jak ten rejon ma mój przebiegać i z tego przez pierwszy tydzień jeździłem. No w sumie przez 3 dni. Czasami się potem tym wspomagałem. Na jakimś filmiku to pokazywałem, już teraz nie pamiętam, jak to wygląda. I z tego się uczyłem, z tego się nauczyłem rejonu, tak się układałem. Jeszcze zanim zacząłem się pakować, to tą mapę miałem na pace i se mniej więcej układałem te paczki. Tam, gdzie kończyłem, to pierwsze paczki szły, a tam, gdzie zaczynałem, no to wiadomo, że na tyle samochodu one były. Tak se to układałem, z tego co pamiętam, tak to było. Więc tak naprawdę sam musisz się nauczyć rejonu przeważnie, jakoś to ogarniać. No nie ma źle, można powiedzieć, że w firmie InPost raczej te rejony są w miarę ciasne, więc nie ma jakoś bardzo, bardzo, bardzo dużych odległości. Nie wiem, jak tam, jak wiochy się robi, wiadomo, że tam odległości się robi większe, ale jak po mieście albo coś, to w miarę to jest wszystko ciasne, w miarę szybko się kończy. No ja dzisiaj jest 15:44, miałem ponad stówkę z groszem.
Jakoś tam poszło, pogoda była jaka była, raz śnieg, raz deszcz, więc jeździło się, jak się jeździło. No ale idzie w miarę szybko kończyć, nawet tak jak pod 150 we wtorek wskoczyło paczek, no to skończyłem koło 16:30, chyba byłem na bazie. Jakoś coś takiego, czy o 17 byłem w domu? O 17 byłem w domu, tak. Za 10 17 byłem w domu. Bo tak mniej więcej planowałem. Więc nie ma źle, są tacy, co robią szybciej. Ale ogólnie, tak jak mówię, nauka rejonu to tylko z mapy. Nie nawigacja, bo będziesz jeździł na nawigacji cały czas. Ja tak właśnie miałem w GLS-ie. Cały czas na nawigacji, więc jakoś mi nie uczyłem się tego rejonu. Wiadomo, że tam najczęstsze adresy to się pamiętało, ale niektóre właśnie cały czas się wpisywało w tą nawigację, nie szło tego spamiętać. A tutaj powiedziałem, nie, trzeba z mapy się nauczyć. I tak się właśnie uczyłem z mapy. I można powiedzieć całkiem na pamięć, to po tygodniu mniej więcej już w 80% wiedziałem co, gdzie, jak. Bardzo rzadko potem się posługiwałem jakąś mapą, czy czasami tam nawigacją, no bo czegoś nie umiałem znaleźć, nie wiedziałem, no to wiadomo, że trzeba się wspomóc. Ale tak, to jest najlepsze. To jest właśnie najlepsze. I tak to ma. No nikt za ciebie rejonu nie poukłada, nikt cię nie spakuje na auto, przynajmniej nie magazyn, chyba że kumple ci pomogą. Więc trzeba o tym pamiętać, że kurier nie tylko wsiada w samochód i jedzie i rozwozi, doręcza paczki, bo tak to właśnie nie działa. Ja takie właśnie miałem spostrzeżenia, takie myślenie właśnie, że przychodzę na firmę, mam już wszystko poukładane, pospisywane, że wsiadam, jadę i tyle. No i tu takie właśnie zaskoczonko było, że trzeba było to se samemu wszystko robić, ściągać paczki, układać rejon i tak dalej, i tak dalej. No ale tak ktoś cię poukłada, to i tak z czasem, jak już rejonu się nauczysz, i tak będziesz jeździł po swojemu. I tak to wygląda. I tak nie zdążę chyba na zielonym. No, to chyba by było tyle. No i wiadomo, że nie tylko jeździsz, bo też idzie się nabiegać. Mam ten cały krokomierz. Tych kroków trochę się uzbierało. Tak jak we wtorek to miałem 20 kilometrów na nogach. Wiadomo, że to nie jest całkiem tak dokładne, ale powiedzmy te 17 to było chyba na pewno. Więc też dużo się chodzi, przynajmniej na moim rejonie. W centrum myślę, że jeszcze chłopaki więcej chodzą, bo postawią tam gdzieś auto i potem latają. Na wiochach wiadomo, że więcej się jeździ niż chodzi.
No to domki, nie? Tyle by było z mojej strony na ten temat. Pewnie o czymś zapomniałem, no ale to możecie w komentarzach napisać. No, wracam do domu. Jeszcze parę minut, no o 16 będę na chacie. I tak to wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i tyle. Pozdro.